Szanowni Państwo, nie byłoby nas tu dzisiaj, gdyby właśnie nie Zarząd Powiatu Radomskiego, który sfinansował tą inwestycję, za co serdecznie dziękuję nie tylko zarządowi, ale wszystkim radnym powiatowym Powiatu Radomskiego za to, że Państwo rozumiecie potrzeby naszego szpitala i pozytywnie je aprobujecie. W ostatnim czasie również inwestycje, jakie się tutaj odbyły, to tak jak wspomniałam, oddanie oddziału pediatrii, to jest kolejne siedem milionów, oddanie oddziału chirurgii ogólnej, pracowni endoskopowej, bloku operacyjnego, wykonanie kompleksowej modernizacji dwóch kotłowni, tak tu na szpitalu, jak i przy ulicy Bodzentyńskiej, wykonanie remontów budynków poradni, wykonanie nowe poszyć budynków, które znajdują się i będziecie Państwo mieli okazję zobaczyć na terenie naszego szpitala. Myślę, że jak Państwo widzicie, nasz szpital się w ostatnich kilku latach diametralnie zmienił. Tak jego wizerunek zewnętrzny, jak i wewnątrz i też warunki pracy, nie tylko pobytu dla pacjentów, ale warunki pracy dla personelu. Również została wyremontowana apteka. To są kolejne miliony, które należy włożyć. Szanowni Państwo, bez pieniędzy nie można nic zdziałać, jednakże równolegle co do środków finansowych powinny być zasoby ludzkie, o które się staramy, żeby tutaj do nas zatrudnić. Ufam, że właśnie takie wykonane inwestycje będą nam sprzyjać zatrudnianiu nowej, wykwalifikowanej kadry.
W kontekście obowiązków właściciela czy organu, który jest organem założycielskim, a więc powiatu radomskiego, chcę powiedzieć, że zabrzmi to może brutalnie, nie musimy, ale możemy i chcemy wspierać nasze szpitale w powiecie radomskim. Wspierać nie tylko słowem, nie tylko takimi spotkaniami jak dzisiaj, ale konkretnymi pieniędzmi, konkretnymi funduszami po to, żebyście Państwo mieli przyszłość, bo szpital w Iłży ma przyszłość. Pozostaje pytanie, jak to się dzieje, że szpital dalej funkcjonuje i dalej mówimy o przyszłości. No właśnie dlatego, że jest powiat radomski. Ja przypomnę albo przytoczę kilka faktów po prostu, bo często to zdanie wypowiadam, tyle prawdy, ile, ile, ile liczb, ile faktów. Szanowni Państwo, jesteśmy na Spotkaniu, które no, w pewnym sensie podsumowuje ostatnie kilka lat. Oczywiście oddział wewnętrzny, aparatura, sprzęt, jaki został zakupiony, o tym za chwilę. To jest ten moment i to chcemy wyartykułować, ale te inwestycje, o których wspominała pani dyrektor, które trwały, trwają i trwać będą, to są inwestycje, które w ogromnej części są realizowane właśnie dzięki środkom powiatu radomskiego. Łączne środki, które otrzymał szpital, jeśli chodzi o lata dwa tysiące dziewiętnaście do dwa tysiące dwudziestego piątego, to proszę Państwa czterdzieści pięć milionów trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy złotych. To nie jest dwukrotnie, to nie jest trzykrotnie, to jest kilkanaście razy tyle niż przez dwadzieścia lat poprzednie. Znowu, nie ujmuję nikomu aktywności, zaangażowania, wkładu. Ja nie mówię, że nic się nie działo. Ja tylko pokazuję pewne fakty, które są rzeczywistością. Chcę to wyeksponować, dlatego że niesprawiedliwie często jest poruszany wątek, bo w Pionkach to sto dwadzieścia milionów, a u nas to nic się nie dzieje. Szanowni Państwo, ja znam tą opowieść. Jeżeli chce się poróżnić społeczeństwo, jeżeli chce się poróżnić rodzinę, sąsiadów, to można rzucić kość niezgody i dmuchać na tą iskrę, żeby ogień był coraz większy. Tylko że wszyscy się poparzą i wszyscy się zniechęcą. Ja mówię to po to, że mam świadomość, że tych środków jest potrzeba jeszcze więcej. Ale jak opowiedziałem na początku, jesteśmy organem tworzącym, właścicielskim i chcemy i będziemy wspierać szpital w Iłży. Bardzo dziękuję naszym tutaj przyjaciołom, pan Marek Suski, pani Anna Kwiecień, o której już wspominałem, ale Krzysztof Kozera, obecny tutaj przecież wicestarosta, który jest człowiekiem skromnym, cichym i skutecznym. Jeszcze raz serdecznie Państwu dziękuję. Dziękuję Pani Dyrektor za pracę, za stabilizację, za dobrą atmosferę, za to, że szpital w Iłży jest szpitalem może nie idealnym, bo jeszcze na laurach nie możemy spocząć, ale na pewno szpitalem, który, tak jak wielokrotnie powiedziałem, ma przyszłość i my jesteśmy od tego, aby, aby wspierać Państwa. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
No, pamiętam te trzydzieści lat temu, jak tu przyjeżdżałem do Iłży, to wydawało się, że taki mały szpital przedwojenny nie ma przyszłości. Jest już trochę przestarzały, chociaż kiedy był budowany, był nowoczesny, no ale minęło kilkadziesiąt lat. Medycyna dokonała skoku cywilizacyjnego, który omijał te mniejsze miejscowości. Dzisiaj, szanowni państwo, mamy szpital na miarę dwudziestego pierwszego wieku i starosta mówi, to nie jest ostatnie słowo. Będziemy nadal inwestować w służbę zdrowia. I to, szanowni państwo, jest wielka zasługa pana starosty. Dziękuję, panie starosto. Oklaski dla pana starosty za to.
Całej Rady, bo bez wsparcia Rady tych środków przeznaczyć by nie można było, no i tej bardzo dobrej gospodarki finansowej. No myślę, że bez dobrego skarbnika też to by się nie udało. Dziękuję i liczę na to, że jeszcze nie raz będziemy na różnych otwarciach właśnie takich wspaniałych inwestycji.
Panie starosto, nie trzeba być takim skromnym. Trzeba się porównywać. Prawda jest taka, że pana władza w, w starostwie i ta rada, która od pewnego czasu zarządza starostwem, to moim zdaniem złoty wiek dla powiatu radomskiego. Tyle inwestycji, ile wykonano i w zakresie ochrony zdrowia, a ja wiem to najlepiej, ale nie tylko, w kwestii dróg, kanalizacji, wiele innych inwestycji, to naprawdę to jest na kilka, żeby nie powiedzieć kilkanaście kadencji. I za to panu bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję bardzo serdecznie państwu radnych, bo zgodnie decydujecie o, o tym, żeby ten powiat tak wspaniale się rozwijał.
Jaki jest fenomen szpitali powiatowych? Między innymi szpitala w Iłży. Bo to są te jednostki blisko ludzi, w których pacjenci mogą czuć się bezpiecznie. Co innego leczyć się w takim małym szpitalu, a co innego w dużym molochu, gdzie pracują tysiące ludzi i każdy jest anonimowy. W takich małych społecznościach, w szpitalach powiatowych pacjent z pewnością czuje się dużo lepiej niż w dużych ośrodkach medycznych. Serdecznie gratuluję tego remontu. Cieszę się, że, że mogliśmy go poczynić wspólnie, że samorząd gminy Iłża mógł dołożyć cegiełkę do, do tej inwestycji, bo są takie kierunki rozwoju, w których nie można dzielić e, politycznie, gdzie trzeba po prostu siąść do stołu i wspólnie coś zrobić dla dobra nas wszystkich.
No, przeszliśmy, panie starosto, myślę, szpital w Iłży z dziewiętnastego wieku w dwudziesty pierwszy, z takim naprawdę w dobrym, w dobrym tempie i, i jesteśmy, no jesteśmy dumni, że, że państwo, y, Polska, samorządy, y, rząd, wszyscy państwo nas tu wspomagacie, a my możemy pracować, żyć, służyć dalej pacjentom. Jeszcze raz bardzo, bardzo państwu dziękuję i również dla państwa życzymy wszystkiego, co najlepsze, zdrowia. Oczywiście zapraszamy gościnnie, ale nie zapraszamy jako pacjentów. Nie chcielibyśmy, nie chcielibyśmy, <laughs> żebyśmy mieli jakieś takie zdrowotne problemy. Wszystkiego najlepszego. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Przepraszam, trochę jestem wzruszony, ale wybaczcie państwo, no tak już jest, już, że to wielkie, dla mnie wielka przyjemność i wielka wdzięczność Wdzięczność nie tylko moja, ale przede wszystkim w imieniu całego zespołu z oddziału interny, wszystkich pracowników, dyrekcji szpitala oczywiście i, i wszystkich Państwa, którzy, którzy, którzy nas tu wspomagali, wykonawców tego remontu. Bardzo dziękujemy, bo jeśli mogę spojrzeć na pierwszy remont, a ten obecny, to jest ono o dwie klasy doskonalszy, piękniejszy. Także bardzo, bardzo, bardzo wszystkim Państwu dziękuję.